Tomasz Misiak, zapraszam bardzo serdecznie na dzisiejszą rozmowę. W naszym studiu Janusz Rewers, dyrektor artystyczny, generalny i dyrektor w ogóle, jeśli chodzi o kabaretobranie zielonogórskie. Dzień dobry, nie pomyliłem się mocno.
Dzień dobry. Nie, nie, dziękuję za te wszystkie funkcje. No, to, trudno to ogarnąć. Ja,
Są tacy, którzy lubią strasznie, kiedy im się wymienia. Czym więcej funkcji, tym bardziej radośni są od rana.
czy ja wiem, no to wszystko jakieś tam... Te, te funkcje się, się ze sobą mieszają jakoś tak mam. Ja chyba lubię mówić, ktoś kiedyś tak powiedział, że jestem człowiek orkiestra. Więc coś tu jest.
Zapomniałem w takim razie o jednej funkcji, to dodam. Kabaret Rewers.
<laughs> Oczywiście, że tak. No mówimy akurat o kabaretobraniu, więc, więc, więc tych funkcji trochę jest. Ale która kamera mnie bierze? Ale tu fajnie macie.
Tak, tak, tak.
Kurczę.
Teraz, teraz.
Strasznie fajnie. Proszę Państwa, Państwo tego nie widzicie. Rok temu tu byłem, to jeszcze tego wszystkiego nie było. Pięknie się fajnie radio rozwija.
Właśnie chcia- chciałem powiedzieć, że y, jest taki jeden dzień w roku, kiedy rozmawia się z Januszem Rewersem.
<laughs> Kiedy, kiedy mnie zapraszacie?
Tak sobie.
No, no tak, no kurczę.
Poza tym trudno, trudno zaprosić artystę, no, który jeździ i gra, tak?
No, mo, mo, mo.
No z tego żyjecie przede wszystkim. Tak mi się wydaje. No, występy jednak mają to do siebie, że chyba więcej czasu spędzacie gdzieś poza domem.
Tak, tak, tak.
No ale to nie ma nic w tym dramatycznego. Człowiek wybrał sobie e, taką formułę funkcjonowania.
No tak, no to często się sprowadza do, że się dwanaście godzin siedzi w samochodzie, potem trzy godziny jest poza samochodem, potem się znowu dwanaście godzin siedzi w samochodzie.
Dzisiaj kolega redakcyjny powiedział, e, ze względu na to, że nie weszliśmy na antenę punktualnie, mówi, jak ty z artystą się umawiasz przed czternastą. No, wiem, że dyrektor ma du- dużo obowiązków, więc to...
No właśnie chciałem, serde- chciałem serdecznie przeprosić, ale proszę Państwa, to w jakim tempie tutaj Tomek ustawiał ten cały sprzęt i kamery, to naprawdę to, to był rekord Guinnessa.
E,
Trzy kamery odpalić, ustawić, wykadrować, yy, złapać ostrość.
no ja chciałem być niemiły i powiedzieć, że czym Janusz Rewers starszy, tym bardziej podobny do Władka Sikory.
<laughs> Czyli?
No czyli przed czternastą się nie umawiamy. Tak?
A. <laughs> Nie, nie, nie.
Dobrze, zostawmy te wszystkie historie.
Ja, ja mam, ja mam małego synka e, Tobiasza, więc obowiązki poranne są absolutnie nie do przeskoczenia, więc czy się, czy się chce, czy się nie chce, to się wstaje i tyle.
Dzieci są absorbujące w wakacje również. Zdecydowanie. Jakie będzie kabaretobranie dwa tysiące szesnaście?
Będzie to kabaretobranie fit. Hasło jest bądź fit, czyli będziemy poruszać temat diety, odchudzania, biegania, ćwiczeń, ćwiczeń na siłowni, ćwiczeń ze znanymi trenerkami.
O proszę. Podążacie za modą po prostu.
Będzie też między innymi sketch nasz, gdzie ja będę ćwiczył z Ewą Chodakowską z naszego najnowszego programu. Także no, w tym, w tym kierunku pójdziemy w tym roku.
Właśnie tak pomyślałem, że jak człowiek myśli fit, to chcąc nie chcąc, czy ćwiczy, czy nie ćwiczy, gdzieś w tle pojawia się zawsze Ewa Chodakowska, przynajmniej od jakiegoś czasu, odkąd rzeczywiście pani Ewa Chodakowska wyrobiła sobie renomę i markę i są ludzie, którzy, którzy z nią ćwiczą.
No tak, rzeczywiście, rzeczywiście.
No ciekaw jestem, czy sama Ewa Chodakowska ma na tyle poczucie humoru, że potrafiłaby się śmiać z tego rodzaju historii.
Też jestem ciekawy. No, jak to się już pojawi w telewizji, zobaczymy. No może gdzieś się uda poprosić ją o, o, o jakiś komentarz. Będzie też Andrzej Grabowski, który będzie mówił monolog pod hasłem Trzeba się za siebie wziąć. Ktoś z Państwa, ja sam osobiście nieraz przeżywałem tego rodzaju myśli, Że się, człowiek siedzi, patrzy na siebie i mówi, no trzeba się za siebie wziąć.
Naprawdę?
No pewnie, że tak, no.
No może rzeczywiście gdzieś tam od czasu do czasu komuś coś przemyka po głowie takiego, chociaż Janusz Rewers nie wyglądał nigdy raczej na takiego człowieka, który, który musiałby się brać za siebie, a nie obrażając nikogo, gdybyśmy popatrzyli na kolegę, którego będzie można podziwiać podczas kabaretobrania, pana Halama, to on powiedziałby, że pewnie jemu jeszcze częściej przychodziło to do głowy.
<laughs> Taki jego urok, ale, ale on też te walki toczy.
Takiego uroku, oczywiście.
Myślę, że każdy z nas y, kiedyś w życiu jest na diecie, będzie na diecie lub był na diecie, <laughs> więc... więc...
Kiedy z Grzegorzem Halamą kiedyś byliśmy sąsiadami, to było go pół.
Uh-huh.
Tak bym powiedział. No.
Jaki był? Jak, pół go był, aha.
Pół, pół, pół było, pół go było. Wtedy pół Grzegorza tak jakby mieszkał w stosunku do tego. No ale teraz ma większy dom, to jest go więcej i, i nie ma żadnego problemu.
No, <laughs>
Kogo jeszcze zobaczymy podczas kabaretobrania?
no tak jak już Grzegorz Halama już był, Andrzej Grabowski, Katarzyna Zielińska będzie debiut na Kabaretobraniu, czyli znana aktorska, aktorka, przepraszam, telewizyjna i, i filmowa. Ona też również przed wiele lat temu zaczynała w, w kabarecie, więc ona będzie w piosence i w sketchu wspólnym z Mikołajem Cieślakiem z kabaretu Moralnego Niepokoju. Mikołaj już chyba trzeci czy czwarty raz właściwie takim, bardzo się cieszę, bo tak tradycyjnie już jest naszym gościem, zawsze przygotowuje coś nowego, zawsze przygotowują premierowy sketch napisany przez Roberta Górskiego. Będzie kabaret Nowaki, oczywiście z Zielonej Góry, kabaret Łowcy kropka b, kabaret Rewers, kabaret Czesław z Poznania, kabaret Chyba, to jest taka młodsza fala kabaretowa, będzie zespół taneczny X-Ray Dance, będą dwie gwiazdy, goście muzyczni, czyli chór bardzo popularny Sound and Grace,
No i słyszę, że tych z partii Razem nie zapraszacie.
czyli?
<laughs> Czyli kabaret dwa K.
<laughs> A nie, za, za, rozmawialiśmy w tym roku, ale coś im tam terminy nie pasowały.
Na przykład.
No, może za rok.
Nie, wszystko rozumiem. To, to taki po prostu trend był ze względu na to, że no, znam Michała doskonale, a że ma jakieś sympatie swoje polityczne.
Mhm.
Oczywiście może to robić poza sceną. Jak, jak każdy, zresztą każdy pewnie ma jakieś sympatie polityczne.
No pewnie, że tak. Będzie, będzie Sławomir Gwiazda, Rock Polo i pierwszy raz w tym roku z ramienia stacji telewizyjnej Polsat będzie Paulina Sykut-Jeżyna.
O proszę.
Tak.
Czyli no, można było powiedzieć, że będzie jeszcze bardziej fit.
No właśnie będzie fit.
Jako prowadząca, rozumiem.
Fit jeszcze bardziej, aczkolwiek ona szykuje się do dłuższej przerwy, ponieważ jest w ciąży, to o czym piszą wszystkie plotki, więc ja też nie czytam.
Nie czytam, nie wiem, ale no możliwe.
No i w związku z tym pewnie będzie trochę więcej pracowała, zanim odejdzie na, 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 na urlop.
I fit, rozumiem, będzie również e, cała scenografia. E, jak zwykle będziecie to wszystko dopinać tak, żeby, żeby to się zgadzało, tak?
Tak, tak. Scenografia będzie troszkę... Scenografia będzie troszkę mniej teatralna, będzie bardziej nowoczesna. Tyle, tyle wiem na ten temat. Czekam na jakieś tam konkretne rysunki. Na razie jestem po rozmowach.
A da się to zrobić w amfiteatrze? Żeby było bardziej nowocześnie?
<laughs>
No bo amfiteatr z roku na rok też jest coraz starszy, tak?
No właśnie i to jest kolejny temat, myślę, na rozmowę w radiu i na temat, na, na temat do poruszenia, czyli no co dalej z, z widownią w amfiteatrze, no bo ta widownia jest, że tak powiem, w stanie takim, jakim jest. Wymaga ewidentnie remontu, no i tak czekam, czy...
Ja już słyszałem takich, którzy mówili, a są radnymi w naszym mieście, że właściwie można byłoby zaorać amfiteatr, tak?
Mhm.
Mógłby się stać zupełnie innym terenem.
No nie wiem, no to, no, no to może ci radni niech zaczną mówić o tym głośno. Jestem ciekawy, co na to mieszkańcy miasta. No, jest to miejsce kojarzące się z tyloma y, pięknymi imprezami. To jest tak tradycyjnie miejsce związane z Zieloną Górą. I myślę, że odbywało się tam dużo, by się dużo więcej imprez, gdyby po prostu...
No ty jeździsz po Polsce, byłeś w takich amfiteatrach, które się przeobraziły na przestrzeni lat.
Mhm.
E, okazuje się, że można, oczywiście pod warunkiem, że są środki finansowe.
Mhm.
E, to wtedy można zrobić z czegoś, co kiedyś było perełką P R L-owską, nazwijmy to, tak, e, coś, co jest odpowiednie do naszych czasów.
Mhm.
Nie przejmować się wtedy deszczem jakoś specjalnie mocno, czy jest pogoda, czy nie ma pogody. No są amfiteatry też zadaszone, przynajmniej dyskretnie, w których, w których spokojnie można grać, ale jest światełko w tunelu, bo przecież będziemy mieli za moment dużą rewitalizację tutaj w centrum miasta.
Oczywiście, że tak też są.
Niektórzy mówią, że powstanie nam deptak bis. Tuż za teatrem te ruiny, które są, te garaże jakieś nieszczęsne, tak, to wszystko zostanie wyburzone.
Tak, słyszałem. Tak, tak, tak.
Ja powiem szczerze, że jak zobaczyłem wizualizację tego wszystkiego i zobaczyłem scenę, która jest tam planowana, to automatycznie pomyślałem sobie, że w końcu w Zielonej Górze będziemy mieli w centrum miasta takie reprezentacyjne miejsce, w którym będzie można nie tylko wystawiać sztuki teatralne, ale mm, zaaranżować je od czasu do czasu na jakiekolwiek inne duże wydarzenia.
Fajny pomysł, dobry pomysł. Mhm.
Może nie tak duże jak w amfiteatrze, nie tak potężna widownia, no ale jeśli kilkaset osób będzie miało gdzie usiąść na świeżym powietrzu, to dlaczego nie scena kabaretowa na przykład w centrum miasta?
Mhm. Pewnie scena kabaretowa tak, jak znam życie na taką imprezę jak Kabaretobranie, tam się tego nie da zrobić, bo to musi być naprawdę duże zaplecze techniczne i tak dalej, to są, to są wozy, to jest mnóstwo sprzętu i tak dalej, i tak dalej.
No tak, oczywiście, to no, wszystko jasne.
No, jeśli się jakieś fajne miejsce pojawi w Zielonej Górze, no to nic, tylko się cieszyć.
Dyrektor teatru, z którym tutaj rozmawiałem, on zaciera ręce, nie może się doczekać tego wszystkiego. Jak mówi, ma nadzieję, że, że uda się to przynajmniej rozpocząć jeszcze w tej jego kadencji dyrektorskiej, bo to z kadencjami dyrektorów bywa różnie.
Mhm.
Nie wiadomo, jak długo one trwają, natomiast
A czy coś słychać o rewitalizacji amfiteatru?
nic nie słyszałem.
A, aha, dobrze.
Przynaj- przynajmniej ja nic nie słyszałem, ale tak się zastanawiając delikatnie, no to myślę, że to nie byłaby kwestia miliona czy dwóch, tylko raczej dziesięciu czy piętnastu, tak, żeby, żeby zrobić to porządnie. No chyba że ktoś miałby się skupić tylko na tym, że wymieniamy te stare drewniane ławki na jakieś troszeczkę wygodniejsze krzesełka i mamy rewitalizację taką.
No ja już nie marzę nawet o zadaszeniu, bo to zbyt skomplikowane, dookoła pewnie są budynki, więc technologicznie jak jest takie miejsce gdzieś jednak wśród bloków, to, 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 to może być kłopot, ale, ale no sama wymiana ławek i jakby odnowienie wszystkich tych płyt, chodników i tak dalej, żeby tam można było spokojnie chodzić.
No byłoby to trudne, tak. Chociaż sceptycy mówią w ten sposób, po co ładować w takie miejsce dziesiątki, setki czy miliony złotych, skoro ono na dobrą...
No nie mówimy o setkach, myślę, że możemy mówić, na, myślę, że, myślę, że to bardziej jest dziesięć niż dziesiątki.
O dziesiątkach. A może to jest w ogóle świetny pomysł na inwestycje w ramach budżetu obywatelskiego? Przecież tam są pieniądze do wydania na różnego rodzaju inwestycje. Może wystarczy się skrzyknąć, złożyć odpowiedni wniosek i poczekać na realizację. Sam jestem ciekawy, jak zagłosowaliby mieszkańcy. Czy byliby w stanie postawić na jakiejś szali, na przykład nowe siedzonka i remont widowni generalny w Amfiteatrze Zielonogórskim kontra ławki na osiedlu, plac zabaw czy cokolwiek innego.
Ja bym bardzo chętnie w to wszedł, tylko zawsze mam taki dylemat w takich sytuacjach, że no to jest zawsze, znaczy mieszkańcy mogą powiedzieć, że to jest jednostka miejska, więc w związku z tym niech się stara z innych, z innych, że tak powiem, budżetów, nie?
O, szkoły też w ramach budżetów obywatelskich robiły sobie różnego rodzaju historie, począwszy od remontów sal dydaktycznych, skończywszy na na przykład potężnym remoncie czy budowie sali gimnastycznej, która w tej chwili ma miejsce w L O numer trzy. No czyli, czyli można.
I jaki to był budżet? Jaki to budżet? Pan...
Nie pamiętam kwot i, i nie chcę, nie chcę tutaj rzucać, ale no, wybudowanie sali gimnastycznej to pewnie nie jest kilka tysięcy złotych.
Aha.
Tak?
No nie, na pewno nie.
No, zwłaszcza jej wyposażenie, myślę, że to wszystko się w tym łączy. No pożyjemy, zobaczymy.
Wracamy do spraw, no, wracamy do spraw artystycznych.
Do, jak najbardziej. Co dyrektor artysta może jeszcze nam powiedzieć w ramach tego wydarzenia, które będzie miało miejsce? Poza tym kiedy, gdzie, o której godzinie, jak z biletami.
A właśnie tego nie mówiliśmy, bo przecież to my tak wszystko się wydaje oczywiście tak dalej.
No właśnie.
Mówię, do, która kamera mnie bierze? szóstego sierpnia o godzinie dziewiętnastej trzydzieści w Zielonogórskim Amfiteatrze, ósma Zielonogórska Noc Kabaretowa, czyli Kabaretobranie dwa tysiące szesnaście na żywo z Polsatem. Trzy i pół godziny yy, na żywo yy, show kabaretowy w amfiteatrze. W przerwach również będą się działy różne atrakcyjne rzeczy, więc kto z Państwa przyjdzie do amfiteatru, zobaczy więcej niż siedząc przed telewizorem.
A wszyscy mają jeszcze okazję wybrać się do amfiteatru? Ci, którzy będą w Zielonej Górze, ci, którzy być może chcą przyjechać do Zielonej Góry, bo przecież robicie to wszystko w ramach Lata Muz Wszelakich. Oprócz kabaretobrania dzieje się dużo.
Oczywiście.
Wiele osób przyjeżdża do Zielonej Góry w tym czasie, przyzwyczaili się, że tutaj jest trochę rzeczy, no ale załóżmy, chcę się wybrać, jestem z Koszalina, chcę się wybrać na kabaretobranie, nie mam dostępu do internetu, bo nie mamy w Koszalinie, a chcę kupić bilet.
Mhm.
Muszę przyjechać aż tutaj? I, i kupię jeszcze?
Kurczę, no to jak, jak, jeśli się nie ma dostępu do internetu, to wystarczy pójść do najbliższego punktu, gdzie bilety sprzedają i z dużą dozą prawdopodobieństwa kupi się tam bilet w wersji papierowej.
A kiedy y, tych biletów najwięcej wam schodzi? Bo macie przecież już, już mniej więcej, wiecie, te systemy komputerowe pokazują, tak?
Już schodzi i schodzi. No. Mhm.
Które części widowni są zajęte, nie wiem jak to dzielicie sektorami, czy jakkolwiek inaczej, ale pewnie, pewnie jest tam logika.
Najlepsze miejsca schodzą na samym początku, czyli jest już, jest, jest już, jest już ich naprawdę coraz mniej. E, I najwięcej schodzi, jak zaczynamy sprzedaż pierwsze dwa tygodnie, tak naprawdę, czyli to jest, no, no to już mamy za sobą, jakby to tak powiedzieć. Po, po pierwszym pojawieniu się informacji o, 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 o rozpoczęciu sprzedaży biletów, pierwszy weekend tylko informacja internetowo sprzedało się kilkaset biletów. Więc, a i potem jeszcze jak rusza promocja telewizyjna, w tym roku ona ruszy koło połowy lipca, będzie chodził już zwiastun na antenie telewizyjnej i wtedy też jakby to wszystko do, nabiera dodatkowej mocy jeszcze.
No z frekwencją oglądalności w Polsacie raczej nie mieliście problemów. Ja mam wrażenie, że ona z roku na rok była nawet coraz lepsza. To teraz może wam trochę Telewizja Polska pomoże jeszcze w tym, że, żeby, żeby ta frekwencja była jeszcze wyższa, no bo kabarety mają jakby tak trochę pod górkę teraz, takie mam wrażenie przynajmniej w telewizji publicznej.
W jakim sensie? No, no sam, sam jestem ciekawy, co, jak będzie wyglądało, no bo Koszalin ma być najbliższym kabaretonem. Płock został odwołany, czyli nie wyemitowany na antenie publicznej, tylko też na antenie Polsatu. Zobaczymy, no.
A rzeczywiście tak jest, że ta polityka trochę się wkradła. Dobra zmiana, jak mówią niektórzy, i, i kabareciarze naprawdę no, mają problem z dostępem do telewizji publicznej, bo przez ostatnie lata no, przyzwyczajeni byliśmy do tego, że właściwie non-stop był jakiś kabaret, tak?
Przyszła nowa ekipa, nowa ekipa tak sobie podejmuje decyzję, jak uważa.
Nie, no może, oczywiście, absolutnie mają do tego prawo.
No i, i, i to tyle. No, ja sam bezpośrednio nie brałem w tym udziału, więc nie chciałbym się tutaj wy, wy, wypowiadać. Na pewno są to ruchy, no, no, z, jeśli chodzi o, o Płock, no, zdejmowanie imprezy, która ma dziesięciolecie i która była od początku na antenie dwójki zdejmowanie, no jest to, jest to ruch dziwny, no tak bym powiedział. No.
No a jeśli popatrzeć na to, jak lecą słupki oglądalności telewizji publicznej, zarówno jedynki, jak i dwójki w ostatnim czasie, co prawda ruchy są wykonywane.
A dlaczego tak było? To...
Dzisiaj czytałem rano, że pan prezes zmienia dyrektorów w kanałach.
No właśnie podobno jednak nie. Ja czytałem, że jest, jest i dementują.
No, jednego przesuwa na inne stanowisko, kto, kto inny, pani przyjdzie i pani będzie teraz panią dyrektor.
Mhm.
Pan, który był dyrektorem, będzie dyrektorem od czegoś innego, ale jakby wszyscy mówią wyraźnie, że to jest efekt tego, że w ostatnich miesiącach no, spadała ta oglądalność. No i dobry menedżer no, reaguje na przykład w ten sposób, czasami drastycznie dla niektórych i ja to, ja to rozumiem. Tak.
Dla mnie fascynujące jest, jak przeczytałem, że publiczna miała lepszą oglądalność na przykład meczy Euro, a zarobiła o wiele mniej na reklamach niż Polsat. No to jak to się... No to...
Nie wiem, ale ja też kiedy oglądałem mecze polskiej reprezentacji, oglądałem je w telewizji publicznej, ale to już tylko kwestia mojego gustu i tego, kto mi odpowiada komentując mecz, a kto mi mniej odpowiada komentując mecz.
To... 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 <laughs> mhm. Mhm.
Ale to, to oczywiście nie ma kompletnie żadnego znaczenia, ale pewnie w statystykach gdzieś tam się zmieściłem. Chyba tyle, jeśli chodzi o naszą dzisiejszą pogadankę.
Tak?
Czas nam ucieka nieubłagalnie.
Która jest godzina?
Niespełna cztery minuty pozostały do godziny dziesiątej.
To co?
Zapraszamy jeszcze raz.
Która kamera mnie bierze? Raz, dwa, trzy. szóstego sierpnia o dziewiętnastej trzydzieści w Zielonogórskim Amfiteatrze. Zapraszamy serdecznie. Mogę jeszcze wymienić artystów?
Jak najbardziej.
Proszę bardzo.
Patrzę na zegarek, mam jeszcze czas, spróbuję nikogo nie pominąć, więc tak. Andrzej Grabowski, Grzegorz Halama, Katarzyna Zielińska, Mikołaj Cieślak z Kabaretu Moralnego Niepokoju, Kabaret Nowak i Kabaret Łowcy kropka b, Kabaret Rewers, Gospodarz Wieczoru, Kabaret Czesław, Kabaret Chyba, yy, chór yy, Sound and Grace, yy, Sławomir Gwiazdarek Polo, yy, prowadząca Paulina Sykut-Jeżyna z, yy, z ramienia Telewizji Polsat. Zapraszamy serdecznie.
I jak przystało na dyrektora wszystkich dyrektorów e, przy okazji Kabaretobrania, nie uczył się tego dwa tygodnie na pamięć.
Do zobaczenia.
Takie rzeczy po prostu można o, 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 każdej, o każdej godzinie.
Chyba nikogo nie pominąłem.
Janusz Rewers, dziękuję bardzo serdecznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo, miłego dnia.